Uspokój się. Tak nie można. Nie wiesz, co mama mi nagadała. Całkiem zwariowała. Nazwała Maxa nędznym kelnerem i powiedziała wiele okropnych rzeczy. Znasz ją. Jest szalona, ale nie możesz się nią przejmować. Ja. Nie to się powiedzieć. Nie mam już siły. Będę przez nią cierpiała do końca życia. Pochorujesz się. Chcesz tego? To będzie mnie już zawsze dręczyć. Poza tym po... Po czym? Nie odrobiłam pracy domowej z literatury. A ty? Czegoś nam nie powiedziałaś? Co jest, Grane? Nic. serio? Od rana jesteś odmieniona. Odwróć się. Inaczej patrzysz. Dokąd poszłaś z Maxem? Przysięgnij, że nikomu nie powiesz. No, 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 Nie mów, że to zrobiliście. Ta. Co się stało? Właśnie to. Naprawdę? To Zalewasz. Nie. Ale super. Z polecenia pana Mendioli, profesor Madariaga ma przejąć funkcję dyrektora na czas mojego urlopu. Wyjedziesz spokojniejszy. Tak. Galia. Chciałbym Ci podziękować. Wiem. Jednak jadę z Tobą tylko dlatego, że nikt inny nie chciał. Nie możesz podróżować sam. Zadbam jedynie o Twoje zdrowie. Jasne? Tak. Wyjazd z Tobą bardzo dobrze mi zrobi. Galia. Gdybyś tylko chciała, nie zaczynaj. Pamiętaj, na jakich warunkach jadę. Ponieważ mój mąż nie miał odwagi postawić się Bustamante w sprawie podejrzanych czeków, nie chcę go znać. Rozumiem. Poskładaj swoje rzeczy. Gratulacje, Celina. Mogę cię o coś prosić? Tak. Obiecaj, że nie powiesz mi. Dlaczego? Cały czas krytykowałam jej plany z Miguelem. A teraz, jak sama to zrobiłam, znienawidzi mnie. Ty zdecydujesz, kiedy jej powiemy. Będę milczać jak grób. Chyba nigdy. Czemu? To bardzo ekscytująca Super emocjonante. chwila. Strasznie się z tym czuję. Może tego nie zrozumiesz. Nie sądziłam, że kiedyś to zrobię. Aż tu nagle pojawił się Max i wszystko się zmieniło. W twoim życiu wydarzyło się coś cudownego. I nie powinnaś mieć wyrzutów sumienia. Tak myślisz? Jasne. Obiecujesz, że nikomu nie powiesz? Tak. Ale jak było? Serio? Fajnie. Bardzo. Nie zostawię almy tylko dlatego, że mnie o to prosisz. Ale obiecuję, że nie ucierpisz z powodu naszego związku. Nie obiecuj. Przekonasz się. Jestem zakochany i musisz to zaakceptować. Ciekawe co na to Roberta. Jeszcze nic nie wie, ale dowie się tego tylko od Almy lub ode mnie. Jasne? Nie patrz tak na mnie. Wiem, że ci ciężko, ale przyzwyczaisz się i jeszcze mi za to podziękujesz. Zobaczymy, tatusiu. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz.